Hej, hej, witam się z Wami właśnie. Wstałam, jestem gotowa i jadę na właśnie pigmentację brwi dzisiaj. Hej, hej, witam się z Wami już po uzupełnieniu moich brwi. Tak one się prezentują, no troszkę bolało, ale jestem gotowa i za miesiąc znowu mam termin na kontrolę już wtedy. Zrobimy sobie właśnie fotki, zobaczymy, jak to wyglądało przed i po. Ale jestem na razie zadowolona z efektu, no trochę bolało, tak jak mówiłam, ale jest ok. Zobaczymy, jak będzie wyglądało też za 2 tygodnie, bo ma się goić, mam smarować sobie maścią z witaminą E, ja smaruję też aloesem. Mam nadzieję, że żadnych strupków nie będzie i wracam teraz właśnie do domu, do Eli i do Aleksa. Mam nadzieję, że bez żadnych komplikacji, bo Aleks zaraz do pracy jedzie. No i tak. No i jestem w domku, jemy śniadanko. Co my jemy na śniadanko dzisiaj?
Halo, halo. Bułki, burrata,
I buraty z promocji. <laughs>
szynkę zaraz.
Szyneczka, pomidorek, tutaj przepyszna herbatka. Małe śniadanko, ale mała. <laughs> Mała?
Nie chcę wyjść.
Co robisz? Oho, wypadło. Ale dasz radę sobie.
O.
<laughs>
O, Ela.
Jak wyszła!
<laughs>
<laughs> Dobra jesteś. No i zobaczcie, jaka kanapeczka piękna.
Super.
No, najlepsze śniadanie zawsze. I tutaj nasza sól limonkowa już się skończyła prawie. Cały słoik zjedliśmy i tylko jedliśmy zawsze też do buraty. Hello! A ty co tam pod stołem robisz? Mhm. Ela, spadniesz, mówię ci. Co ty robisz, akrobatka jedna? Gdzie masz skarpetkę, lepiej powiedz. Gdzie uciekasz? Gdzie uciekasz? Patrz, co zrobię.
Tu masz poduszkę.
<laughs> Klapka zobaczy, to zaraz przyjdzie. <laughs> No, zawsze też tak do niej robię. I ona <laughs> jak się cieszy. To mój klapek. Moja ulubiona zabawka. Ej, zostaw kable!
Ej.
Halo! No i co, moi drodzy, ja jak zawsze latam na mopie w międzyczasie. No i dzisiaj w sumie tak na szybko Ela już się denerwuje, ale chciałam wam tylko pokazać, że mam tutaj groszek, ziemniaczki, marcheweczkę, no, także takie warzywka i do tego mamy wołowinkę, także takie pyszne jedzonko czeka na nią. Ona jest trochę nerwowa, bo jest po drzemce teraz i jest mega głodna. Tu jeszcze śliniaczek, kochanie. No i zobaczcie, jak ona pięknie wodę pije. Teraz już przestała. Co, brudasku moje? Oj, głodna dalej, okej, okej.
Mama nie nadąża łyżkami, a ty się denerwujesz. A ty nie masz jednej skarpetki. Zgubiłaś, jak spałaś skarpetkę. W łóżku gdzieś jest, tak? Jezu, ja nie mogę, jak ona się po prostu zawsze w kamerę patrzy. Ja myślę, że ona... No, to dziecko będzie kochać kamerę. To znaczy telefon, bo jak na razie nagrywamy telefonem. Jeszcze się nie dorobiliśmy fajnej jakiejś kamery, ale myślę, że najnowszy iPhone ma jednak super kamerę. Ela, a ty pomagasz mamie pranie ściągać, czy co? Siadaj. Ty rozrabiako mała. Niunia, siadaj. Masakra, co za brojak. Zobaczcie, co ona robi. Jezus Maria. Zobaczcie to, co ona robi. Ela, nic się nie stało. Nie udawaj. Zobacz. Zobacz, Ela. Wow. No i ona właśnie się tak bawi tym. W ogóle ta wieża, ona się rozdziela na części i ona zawsze właśnie wszystkie części rozwala. Ale nie jest, jak widzicie, zbyt bardzo zainteresowana. Ja jej pokazuję tutaj, jak ta piłka leci. No i o tym właśnie mówiłam. <laughs> Ela! Właśnie robię kolację dla nas. Zobaczcie, tutaj w airfryerze pieką nam się fryteczki. Tutaj Ela robi rozróbę. Stuka. Pokaż, jak ty stukasz? Ojej! <laughs> No a w piekarniku piecze nam się takie oto mięsko. To są takie udka z kurczaka z rozmarynem, z przyprawami. No i wygląda to rewelacyjnie. Co? Dobra taśma? Tak? Ty to zawsze coś znajdziesz do gryzienia sobie. Nie wiem, jak ty to wyrwałaś w ogóle, ale dobra. <laughs> A! Co ty mnie atakujesz? Kolacja gotowa.
Uuu.
Co powiesz na to?
No super. Tak chętnie przychodzę do domu.
<laughs> Trochę fast food dzisiaj. Fryteczki. Udko z kurczaka.
Kurde, tylko noże muszę <laughs> nabrać.
<laughs> Tak chcesz mój widelec?
No, daj mi może widelec.
Nawet mała śpi, usnęła 10 minut temu po wielkim krzyku. Śpiewałam do niej. <laughs> Uuu, ale smacznego!
No, smaczne.
No to na zdrowie!
Na zdrowie.
<laughs> Tak lepiej.
Dobre?
No. Pyszne. Dobranoc.
Papa.